Moi drodzy, dzisiaj takie krótkie podsumowanko, co ostatnio się działo na streamie. Poza tym, że przeglądałem jakieś itemki, no to wiecie, co zrobiłem jeszcze dodatkowo? Przeskakiwałem sobie pomiędzy właśnie miejscóweczkami, co nie? Byłem sobie, kurczę, najpierw na Oramond, gdzie musiałem sobie radzić z potworkami i był naprawdę spory hardcore, szczerze powiedziawszy. No trochę się działo tutaj, no tych potworków dużo było, ale spoko, nie? Gdzieś tam levelki starałem się robić cały czas. Oramond jest tak naprawdę, no, bezprzypałową miejscówą, ale tutaj co się działo później, to ja wam zaraz pokażę. Tutaj wjeżdżaliśmy, moi drodzy, na Isawi, co nie? Na Isawi wjeżdżaliśmy, a na Isawi to wiadomo, jak to jest. Na Isawi, no to zazwyczaj jest ciężko, nie? Tak samo jak ciężko było tutaj podczas zejścia na dół, to wam powiem, że no, działo się. Działo się, dużo tych potworów tam było na dole i się zastanawiałem, czy jest sens schodzić. Mówię, ty, no jak zejdę, to pewnie zaraz na dziurę dostanę i będzie po imprezie, ale mówię, dobra, lecimy, nie? Lecimy i śpimy. Pełna utamka, pełna mana, mówię, ja pierdzielę, co tu się dzieje, nie? Mówię, dyskoteka na ekranie, chłopie, no ile tych potworów? Mówię, essa, kończy się mana, mówię, dobra, kozacko, dobiegamy. Dobiegamy, a tu kolejny lamasu, mówię, no nie wierzę, nie? Mówię, hello, what is going on, nie? Ale udało się, udało się. I tutaj już sobie w miarę, powiedzmy, poradziłem, co nie? Ale jeśli się nie mylę, to chwilę wcześniej chyba próbowałem tamtędy przebiec, czy nie? Czy to nie było tak? Czekaj, czy to było teraz tutaj? A, właśnie, to chyba... A nie, dobra, tutaj chyba już expiłem normalnie. Tak, tutaj była expiola. No, expiola była, powiedzmy, w miarę git do jednego momentu. Ja nie wiem, czy w ogóle takim przeskakiwaniem jest sens wam pokazywać te streamy, te odcinki, bo nie wiem, czy to nie jest jakieś takie, wiecie, trochę niedorozwinięte, ale patrzcie, co tu się stało. Czekaj, za szybko, kurczę, ustawiłem. O, czekajcie, tutaj powinno działać. W ogóle coś zamulam, w ogóle zapraszam też na tego kika, nie? Patrzę, co tu się działo, nie? Normalnie mnie tutaj walą na dziurę, a tu leci kop wora. Także zostawcie followka na kiku, jeżeli nie zostawiliście jeszcze. No i biję sobie tego Sfinksa i jest wszystko git. Mówię, dobra, spoko, nie? Zara będzie robota zrobiona. A tutaj nagle taka niespodzianka, nie? I mówię, co to się dzieje, nie? Co on tak bije mocno, nie? I pach! No normalnie nie było widać nawet żadnego czaru. Mówię, hello! Jak ja na dziurę dostałem, człowieku, nie? Ale to wiadomo, takim low levelem to odrabia się chyba w około 10 minut. Więc jedyne, co napisali ludzie, to ha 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 ha, gdzieś tam bekę ze mnie mają XD. No mówię, no fajnie, fajnie. Fajnie, chłopaki, fajnie, nie? Zobaczyłem sobie shota właśnie mojego na streamku, więc jak coś, to wbijajcie też właśnie na Kika, jakbyście chcieli. No i poszedłem do depo, wiadomo, klasycznie refilek. No i mówię, dobra, czekaj, czekaj, jeszcze raz tutaj, żeby wam źle nie pokazać. Mówię, dobra, wracam, wracam silniejszy, brałem Aola, patrzę, mówię, jaka dyskoteka, chłopie, co tu się dzieje? Ile potworów, nie? Manasuję się, lecę dalej.
No dobra, jestem już na dole, już jestem bezpieczny. Patrzę, Sfinks, patrzę, Lamasu, patrzę kolejne, ja mówię, no nie wierzę, patrzcie, co tu się dzieje, nie? Ile tu jest potworów, ja myślałem, że to ja bym wam puścił normalną reakcję, nie? Bo tutaj był dobry hardcore. Patrzcie, jakie zombie goni, chłopie, a ja 55 level, ale udało mi się, widzowie, stamtąd uciec, nie? Udało mi się uciec. Nie wiem, czemu się tak zlurowało, szczerze, nie mam pojęcia, jak do tego doszło, no ale był hardcore, nie? Ale chyba chwilę później, tak, no dosłownie chwilę później mówię, a dobra, jolo, lecimy jeszcze raz, no risk, no fun, no i lecę znowu, co nie? Dajcie znać, czy takie przewijane też jest ok materiał, bo akurat to jest materiał ze streama, więc no po prostu go przewijam, nie? Nie mam tego jakby zapisanego na komputerze i jestem ciekaw, czy wam to przeszkadza, że ja tak przeskakuję, ale chciałem zrobić dla was takie po prostu streszczenie, co nie? Tego, co się działo wcześniej. No bo kamerka oczywiście jest teraz dołożona, no bo pod spodem jest ze streama kamerka i tak dalej, nie? A ja teraz dołożyłem sobie i tutaj się schowałem na chwilę, żeby ochłonąć i pomyśleć, co mam dalej robić. Też zobaczyłem, czy na dole nie ma żadnych, wiecie, lamasu ani nic w tym stylu, bo czasami bo jeden jakiś tam biega, tak mi się wydaje, albo przynajmniej był ostatnio tam taki jeden. No i mówię, dobra, hejka, no to lecimy tutaj już expiolka. No i tu wybiegłem, tak naprawdę nic się takiego nie działo, nie? Tu sobie Magic Level 53 wbiłem, tutaj już była po prostu zwykła expiolka. No i tak za dużo się tak naprawdę tutaj nie działo, oprócz tego, że gdzieś tam levelek wbity, brakło mi parę procent na wbicie levela, więc mówię, essa, już mówię, nie wracam tam, nie wracam tam, bo nie chcę paść, co nie? Nie chcę paść i sobie biegam tutaj na tej miejscówce na Oramond poszedłem po prostu poekspić trochę. A czekajcie, to jest ważna rzecz, którą miałem wam pokazać właśnie, patrzcie tu. Tu jest ziomal, tu jest ziomal na dole, nie? Ja, o, level wbiłem 57. No i widzę, że se expi, no to ja też sobie expię, co nie? No i wiesz, gdzieś tam biję te potworki, no ale wyskakują mi kolejne. No to wiadomo, że nie stoję w miejscu, bo mam low level maga, więc sobie z nimi biegam, nie? Wszedłem na chwilę do góry, no podmanasować się trochę. No i heja, gdzieś tam walczę. No i ten ziomal, co tam stoi, nie? No <laughs> i spakował walizę, nie? Oczywiście przeprosiłem go zaraz. No można powiedzieć, że trochę na niego nalurowałem, trochę nie, no taka miejscówka hardkorowa to jest, że no nie dało się inaczej. Od razu was wyprzedzę, no luta nie było, nie? I no Bernie napisał, kurde, ale no lurowałeś. Oczywiście wiadomo, przeprosiłem go, okazało się w ogóle, że to jest mój widz oglądający filmiki na YouTubie, także pozdrawiam cię serdecznie, wariacie, sorki jeszcze raz. Nie wiem, czy nalurowałem, czy nie, ale na pewno nie był to mój zamysł, tylko po prostu, no wiesz, no dużo potworów tutaj jest i te, no wiem, na odcinku sobie zobaczę moją deskę. <laughs> No to masz okazję teraz ją zobaczyć. Żeby było fair play, moi drodzy, bo zauważyłem, że koleżka też po blesy musi lecieć i tak dalej, no ja akurat lecę na olach, ale on miał blesy.
No i Bąbelek Here pozdrawiamy serdecznie. No i ten, mówię, dobra, i wysłałem mu 25 tibia coinów na ruchy, nie wiem, ile to jest siana, no bo z 1 kk na pewno, chyba tak mi się wydaje, luźno, nie? No luźno chyba, no czy nie? Dobra, nie wiem, może nie luźno, ale no na pewno na blesy i na odrobienie 56 levela wystarczy zdecydowanie, jeżeli o to chodzi. Więc żeby nie było, no to tak mi się go troszkę szkoda zrobiło, nie? Znaczy z jednej strony wiadomo, gdzieś tam się zaśmiałem, bo to była automatyczna reakcja, a z drugiej strony no Rajza, Rajza, moi drodzy, Rajza, no. No i co? I tak naprawdę nic takiego się nie działo później już więcej, bo sobie tylko expiłem. Próbowałem tego trika z Magic Wallem chyba, tak czy nie? Już nawet nie wiem, czy ja tu próbowałem trika z Magic... Nie, no nie, chyba na trainery już później szedłem. O, i tutaj już w sumie co? Szedłem do depo i tyle. Dobra, słuchajcie, jeszcze jedna rzecz teraz, przechodzimy teraz do innych moich postaci, ponieważ chcę oddać ten Stone on Insane. Te kamyczki i dzięki temu powbijamy levele, a ja wam poopowiadam, co dalej. No powiem wam szczerze, że nie spodziewałem się takiego obrotu spraw, ale przecież teraz jest ten Stone of Insane, czy jakoś tak do oddania i na każdej postaci można sobie zrobić levelek za darmo prawie, że tak? Tak słyszałem, a skoro tak jest, znaczy za darmo, nie za darmo, no trzeba trochę zapłacić, ale skoro jest taka możliwość, to czemu by nie, nawet tymi postaciami, którymi w sumie za bardzo nie gram. Ale why not, proszę państwa, więc ten odcinek jest trochę taki mieszany, mieszany, ale no, wiecie, dwa levele tak szybciutko wbić, no, kto by nie chciał, nie? Stone of Insane do końca miesiąca można to oddać tak naprawdę, ale no wiadomo, ja tego do końca miesiąca nie oddam, oddam to już teraz. Sprzedam tutaj 25 tibia coinów i teraz tutaj sobie tego kamyczka kupię, proszę państwa, i co? Czego jestem w stanie gdzieś tu schować? Jestem tu w stanie go schować. Lecę tym oto wariatem, przy okazji wam przedstawię moją postać. Jest to 304 Master Sword na Bonie, którym od miliarda lat już dawno nie grałem. Mam tego hara już mega dawno. 99 Magic, 94 plus 5 Loyalty, nie? Bo mam te konto Loyalty 50%. I ten, no bardzo fajna postać, ale nią nie gram. <laughs> Może jakieś bossy nią porobię, bo w sumie why not? Coś tam mówiliście, że raz na jakiś czas może być też coś takiego w formie tych bossów, nie? Że mogę robić bossy tymi harami dodatkowo, zobaczymy, czy coś wypadnie. Możecie też podpowiedzieć, jakie byście chcieli. No na pewno byśmy tą Skarletkę zrobili, Oberona byśmy może bardziej tym paladynem robili, bo to jest kapeć, więc tutaj myślę, że akurat tym kapciem to raczej Oberona to ciężko chyba, że z kimś się będę gdzieś tam dołączał, ale no nie wiem, jak to będzie nie wiem, jak to będzie wyglądało, tak? W sensie co to będzie trzeba dalej robić. Ej, lecimy do tego Milosa, byku, i lecimy do tego Milosa, czego, bo był tutaj, nie? Dawno, dawno tego nie robiłem, nie? O, jest. Hi.
Stone on inside, jak to się pisze, czekaj, co ja tu mam pisać, już dawno nie pamiętam, nie? Stone on inside, a no dobra, źle napisałem po prostu. Okej, i pana to stary, normalnie pach! Dwa levele wskoczyły. Dla kogoś, kto, wiecie, gra od dawna, to pewnie wie o tym. Ja już o tym zapomniałem, no rok temu chyba tego nie kupiłem, ale dwa levelki mieć za darmo, w sensie za darmo, za 700k w minutę, nie? W minutę, moi drodzy, no to chyba jest dobry interes, nie? Interes życia bym nawet powiedział. No dobra, essa, przelogowujemy tego kapcia. Wjeżdżamy na Jose Gorgo, no Jose Gorgo to na pewno będzie zadowolony. Jose Gorgo, proszę bardzo, dzień dobry, pach, pach, tu mówiliście o tych itemkach. Tu już jest też po 720, myślałem, że będzie droższy, ale nie jest aż tak źle. Pisaliście też mi o itemach, jakie mam sobie kupić, więc myślę, że kupimy jakieś itemki na tego Hara też, bo on jest, jak widać, pusty. To jest 516 Paladyn na serwerze Sekura, na którym może sobie właśnie coś tam pogram. No zobaczymy, zobaczymy, nie? Zobaczymy, może sobie coś tam na nim pogram, na tym serwerku przy okazji. Może też na jakimś streamie, więc jak coś to wbijajcie na streamy, nie? Bo inaczej, kurczę, może być niemiło, niemiło, widzowie. Nie no, tak naprawdę to smuteczek będzie, nie? Łezka tutaj, widzisz, jak cieknie po oku, widzisz, widzisz, widz? Słuchajcie, no, taki luźny kontencik, no co, będą bardziej konkretne odcinki, a będą też mniej konkretne odcinki. Teraz wjeżdżam na chwilę jeszcze zobaczyć te itemy, co mi to polecaliście. Od najnowszych i tutaj gdzieś pisaliście o tych itemach. O jest, Lion coś tam, Ghost Chestplate, Fabulous Legs, Winged Books, Falcon Bow. Do tego Sleep Show, a ringi to przyznam, że nie mam pojęcia. Myślę, że jest to, wydaje mi się, dobry zestaw, na który może będziemy stać. Zaraz zobaczymy, po ile to wszystko jest, ale najpierw, proszę państwa, ten piękny moment, na który wszyscy czekaliśmy. Pach! Z 516 na 518, no mordo. Jeżeli wy tego nie zrobiliście jeszcze, to róbcie obowiązkowo, bo to przecież jest game changer, nie? No, wiesz. Wiadomo, no ja nawet na 50 levelu jak będzie trzeba, to to zrobię, nie? To jest do końca miesiąca, więc śpieszyć się nie trzeba jako tako. Co nie zmienia faktu, że to jest, kurczę, kozak, nie? No sobie tak wbić tyle ekspiolki za free. Tyle ekspiolki sobie wbić za free, no to kurczę, nie ma co. Najłatwiej to by było poczekać do samego końca miesiąca i wtedy wjechać, nie? Z tymi itemami. Ale czekajcie, czekajcie, co to jest? To jest chyba helmet jakiś, tak? Helmet. 3,5 kk kosztuje. Dwa dystansy, dobra, czyli potrzebujemy konkretniej teraz, potrzebujemy konkretniej siana, czyli mamy 3,5 kk, Ghost Chestplate to ile to będzie?
2 kk, no to powiedzmy 3,5, 2, 2, no to mamy takie powiedzmy 5, nie? 5,5 powiedzmy nawet, nie? No, żeby nie było takie 5,5, no to już nawet zaokrąglimy do 6, bo później to wiadomo, gdzieś tam się podejmuje, nie? 6 kk, 7, 8, 8 gdzieś, 8, 8 kk, Winged Boots, no to tanie, Falcon Bow, Lil Bow Wow, że z łukiem 8, z 12, tak, 8, 12, 13, 13, to co to jest? A, 13, a to jest tanie. Co do bowa mogę się mylić po wejściu levelowanej broni. Mhm. No dobra, to najpierw może umówmy się, że kupię te itemy, a wy mi później możecie podpowiedzieć, czy na pewno ten łuk kupić. Czy kupić ten łuk, proszę państwa? Czy kupić ten łuk, czy jakiś inny, nie? No bo niedzielny gracz to wiadomo, to jest na tamtej postaci, a na tej nie, nie? No dobra, to wjeżdżamy tutaj, kurczę, wjeżdżamy z tymi itemami. Może ja po prostu spróbuję je kupić na markecie. Ale ile? Jak ja bym wystawił na przykład za 3 kk, to 60k i tak bym musiał tego, ale 500k taniej, nie? A dobra, jadymy z tym. Essa, tutaj nie ma niedzielnego gracza, więc wybieramy te itemki, które mi tutaj zaproponowaliście. Jak chodzi o ten łuk, to ja wam powiem szczerze, no lo sé, no lo sé, hermano, nie? Czy to tak powinno wyglądać? Daj, daj, daj mi te legi, legi, daj, czy to tak powinno wyglądać? No, dajcie mi znać, bo ja się nie znam, no lecę w ciemno, zaraz mi powiecie, ale debil, po co ty kupiłeś w ogóle, na chuj ci to. A ja powiem, mordo, nie wiem. <laughs> Co to jest w ogóle? Ja nawet nie wiem, co to za gąsienica jest. Daj, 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 daj. Okej, dobra. Cak, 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 cak. To gdzie to się daje? O, aha, to jest, kurwa, to się zużywa, mordo. To odnowić trzeba. Chowaj się tam. Jakiś backpack trzeba fajny jeszcze kupić. Tu mam jakiegoś wora, chłopie. Co jest tym worem mogę tak chodzić? Jaki worek normalnie. Ile on ma miejsca? 24. Dobra, to ja mogę chodzić z takim worem nawet. Tu mam jeszcze jakieś void bootsy. Okej, dobra, czy mam coś takiego? Po co to w ogóle jest? Co to tutaj daje? A, odporność od psychiki? Okej, dobra, dobra. Czy ja mam blesy? Mam blesy. Mhm. Mam wszystkie blesy, więc jest git, nie? Wszystkie blesy są, więc gitara się ma. Tu mam jakieś śmieci, no na razie się tym zajmować nie będę. Jak chodzi o te boły, Lil Bow Wow, no to czekajcie, co my tutaj w ogóle mamy? Bo tutaj jeszcze są jakieś te tiery, tak? Może 1, 2, 3, 4. Czy ktoś sprzedaje razem z tierami? Czy to jak to wygląda? Tutaj jest jakiś ziomek, który próbuje kupić.
Z tierem. Ale zobaczmy, czy coś tu w ogóle jest, nie? Słyszałem, że to fajne, ale ja się nie znam i tak, nie? Riftbowa ktoś ma na tier 2. Riftbow na tier 2 to jest spoko, czy nie? Dobra, na tier 1, na tier 1 Falcon Bow za 15 kk jest na tier 1. Czy to się bardziej opłaca niż taki zwykły Falcon Bow? Lil Bow Wow, moi drodzy? Dajcie znaka, z czym tu lepiej w ogóle biegać, ale chyba jak z tych diamondów się wali, z Diamond Arrowów, no to chyba najbardziej się opłaca łuk, nie? Łuk brwiowy po prostu. Ja sam nie wiem. Dajcie znaka, bo jestem bardzo, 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 bardzo ciekaw. Na razie w takim razie się wstrzymuję, nie kupuję. Ale tak czy siak dzięki uzbieraliśmy połowę itemów, to już jest coś, nie? Tak samo jeszcze co, brakuje mi chyba amuletu jakiegoś na stałe, żeby był. Nie wiem, co się teraz na stałe nosi. Kiedyś to się nosiło na stałe, ale teraz to już pewnie są 14 razy lepsze itemy, nie? To jest jakaś koszejka, no dobra. Zostawiam wam to, widzowie, zostawiam wam to, liczę na was. Pomóżcie, no. Tylko nie piszcie, ale chujowe EQ kupiłeś, bo już je kupiłem, no to już jest jakie jest, nie? Na razie nie będę kupował 15 różnych. Na razie umówmy się, że to jest moje jedyne, nie? Imbuingi możecie ewentualnie podpowiedzieć. No i jeszcze jakiś łuk potrzebuję, tak? Potrzebuję łuk. No i co jeszcze potrzebuję? No dajcie znać, co jeszcze potrzebuję, nie? My lecimy z kolejną postacią, bo skoro jest okazja, no to trzeba korzystać, tak? Skoro jest okazja, to trzeba korzystać, mimo że ja tymi kapciami nie gram, to kurczę, no trzeba będzie, nie? Trzeba będzie, kurczę, użyć tego kamyczka, bo czemu by nie? Tym bardziej, że Stone of... Tym bardziej, że kiedyś może będę chciał sobie pograć, to przynajmniej będę już miał, wiesz, to przynajmniej już mam dwa teraz, nie? Jeden na jedną stronę, a pa, ten ziomek. Gramy z nim? Mordo, gramy? Gramy, mordo? Nie da się tego tu położyć. Czemu się nie da? A bo to chyba jest jakieś te. Czy ja tu mam coś do grania? Gramy, widzowie? Nie, bo to zazwyczaj się źle kończy, nie? Nie gramy. Nie gramy. Idziemy stąd. Idziemy kamienia oddać. Daj kamienia, albo czekaj, wiesz co ja miałem jeszcze zrobić, widz? Miałem kupić parcela. Hi. Parcel jest. No, bo to teraz się tak kupuje, no tak. Nie mam miejsca. Dobra, to kup w tym, kup w plecaku. Cyk, dobra, mam wora już. A jak już mam wora, no to już jest essa, ale już w plecaku teraz nie potrzebujemy, nie? Ej, byłem w ogóle na sparingach wczoraj. Było zajebiście. Powrót. Powrót po kontuzji, można powiedzieć. Po 2 miesiącach prawie nie ćwiczenia w ogóle i tak dalej. No w końcu stary wrócił i powiem wam szczerze, że dobrze mi poszło. Byłem w innej ekipie, bo mnie gdzieś tam zaprosili. Bo byłem na treningu, poszedłem sobie na trening i mnie zaprosili przy okazji. Wotanas, Wotanas. I po treningu poszedłem jeszcze, Tanas, poszedłem do nich, nie? Tu się pisze jeszcze miasto? Już chyba się nie pisze, tak?
Nie trzeba miasta chyba, nie? Putanas, o, poszło. I ten. Zaprosili mnie, poszedłem sobie najpierw na trening, godzinkę sobie potrenowałem i już taką chillerę walę, mówię, dobra, czas do dom, nie? Czas do dom. I nagle ziomal przychodzi i mówi, dawaj ty, za pół godziny robimy sparingi, nie chcesz się pobawić? Mówię, no i namówili. <laughs> Dawno nie ćwiczyłem, ale fajnie, od razu sobie gdzieś tam, wiecie, ja nie byłem przygotowany w ogóle, ani kasku, ani nic, ale mówię, dobra, jadymy, nie? No, poziom był spoko, więc sobie tam poradziłem, powiedzmy, na luzie. Trochę kciuka wybiłem, ale to jest taki u mnie klasyczek, ja mam tego kciuka już po prostu gdzieś tam rozdupconego. Gdzieś tam musiałem albo źle trafić, albo może właśnie za mocno gdzieś tam uderzyłem, ale to tam przejdzie za parę dni, bo to jest taka pierdoła, nie? O, ten ziomek chyba też tu idzie, nie? Chyba też tu idzie, zaraz zobaczymy, jaki on ma level. A nie, nie idzie jednak. No i wiecie, kciuk teraz będzie naprawiany, potrzebuje parę dni przerwy. No ale to tak na luzie, nie? To taka ciekawostka. Chodzi mi bardziej o to i cyk, dwa levele do przodu. Chodzi mi bardziej o to, że jestem zadowolony, widzowie. No jestem zadowolony po prostu. No cieszę się, bo w końcu wróciłem do treningu, w końcu coś tam mogłem sobie porobić. Powolutku do przodu, wiadomo, nie ma co się zajeżdżać. A dzisiejszy odcinek to w ogóle widzicie, ja tutaj gdzieś takie kurcze robię sobie rozeznanie na terenie, co ja tutaj mam za postacie. Te chary to niektóre to mogą być na jakieś questy, na jakieś challenge, można je wykorzystywać gdzieś tam, nie? Więc jak macie jakieś fajne pomysły, to dawajcie znać, bo mi i tak na tych postaciach jako tako nie zależy. Ewentualnie bym chciał tego rozkręcić, nie? Czekaj, o. Ewentualnie chciałbym rozkręcić tego mojego, kurczę, paladyna, tak? Tym paladynem to myślę, że śmiało moglibyśmy coś jeszcze porobić pod kontencik na odcinki, albo może nawet na streama. Dawajcie znaka, co o tym sądzicie, wbijajcie też na streama, na Kika. I to by było cudowne, nie? To by było cudowne, moi drodzy. Link macie oczywiście w opisie. Klasycznie też macie Gorgo, dolna kreska, stream na Kiku, nie? Tam już jest już fajnie, jest już fajnie. Po kilkadziesiąt osób na streamkach, więc jest przyjemnie. No zazwyczaj gram na starej tibijce, ale no też będzie czasami nowa, a już nawet dwa razy albo trzy razy była. Ostatnio nawet niechcąco jednego widza przy okazji gdzieś tam ściąłem, podlurowałem na niego i zaliczył dadówę, ale oczywiście to nie było specjalnie. A druga sprawa, no nie wiedziałem, że to jest widz, tylko ja po prostu sobie gdzieś tam latałem i wiecie, tak jak widzieliście na początku odcinka, nie? Na dziurę mnie gdzieś tam chciały uwalić, więc uciekłem, pach. Trzeba było, wiesz, ratować się i nagle ziomeczek. Ja myślałem, że wejdzie do góry, a on nie wszedł, no i dostał bombę i hasta la vista, baby, nie? Ale wysłałem mu, widzieliście, 25 tibia coinów w formie rekompensaty, żeby, wiesz, mordko, sorki. Się okazało, że blesy miał wariat, nie? Na 56 levelu. Mówię, szkoda, mi by było szkoda tych blesów. Ja tam nie noszę w ogóle na razie blesów, <laughs> tylko ole wymieniam jak już. Dobra, mamy to wymienione. Czy my jakiegoś karę jeszcze chcemy tutaj sobie tak aktywować? Ja się zastanawiam jeszcze właśnie nad tym naszym Gorgo streamem, wiecie o co chodzi. Zawsze dwa levele do przodu.
Wiadomo, to nie jest jakoś tam super dużo, ale to są zawsze dwa levele do przodu. Mógłbym to zrobić na koniec miesiąca, ale ja się obawiam, że zapomnę 3 razy do tego momentu. Więc chyba taką kropką nad i dzisiejszego odcinka po prostu będzie kamyczek kupowany tutaj, nie? Kurde, ale tu drogi. Się cenią, kurwa, nie? Czekaj, pyk, pyk, pyk. Wjeżdżamy już teraz, zawsze dwa levele do przodu. No i hasta la vista, nie? Zawsze dwa levele do przodu. Ej, ale powiem wam, że ta postać jest fajna. Ja myślę, że spokojnie można kontentować Paladynem i odcinkować tym MS-em. Ewentualnie może też czasami na streamku właśnie kontentować tym MS-em. To też możecie dać znać, co wy o tym sądzicie. Którą postacią bardziej byście woleli, żebym gdzieś tam sobie grał. Wydaje mi się, że ta jest bardzo fajna i taka od zera, totalnie taka chillowa, niedzielny gracz. Wiadomo, coś tam sobie nadupcam. O je, Brojan, siema, kurwa, siema, akurat nagrywam odcinek, na którym będziesz. <laughs> Pozdro, pozdro, wariacie. Pozdrawiamy, pozdrawiamy. I co? Lecimy sobie dalej, zrobimy sobie pozdrówka, pozdrawiamy wszystkich, pozdrawiamy, coś ci trzeba, coś mi trzeba, nic mi nie trzeba, nie? Uśmiechu, uśmiechu, uśmiechu widzów. <laughs> Będzie git. Jak będzie uśmiech na twarzy, to znaczy, że jest wszystko git, to znaczy, że odcinki lecą, odcinki lecą, pach! Co jest? Ty, co, nie mogę? Czemu nie mogę? O, mogę. Jest! No jest! A dwa lewelki wjechały kamykiem, żeby nie zapomnieć pod koniec miesiąca. No. Dobra, niby drogo, bo to 1 kk na tym levelu to się mega nie opłacało. <laughs> Uśmiech dla moja gorka, widzowie. <laughs> To jest. Uśmieszki, uśmieszki lecą, uśmieszki lecą. Słuchajcie, moi drodzy, wiem, że to jest głupota, co zrobiłem teraz, ale wiecie jak jest. 25 tibia coinów to jest parę złotych, a taki kamyk to w tych czasach to gówno warty jest. A przynajmniej dwa levele wbite mam w parę sekund, tak? Więc to jest akurat moim zdaniem mega spoko. Dziękuję. Dziękuję, dziękuję, Byszku, za pomoc. Bardzo mili ludzie na tym serwerze, dlatego będę na nim grał dalej, bo się bardzo fajnie tutaj czuję. Bardzo fajnie się tutaj czuję i no po prostu przyjemnie mi się gra. Naprawdę. Nie chodzi mi tu o jakieś tam wchodzenie w dupę komuś czy coś w tym stylu, bo i tak dużo rzeczy od widzów, mimo że mi dają, to nie przyjmuję. Czasami coś wezmę, jak już sami powiecie, że Gorgo używaj tego, ale chodzi mi o to, że bardzo, bardzo mili gracze tutaj są, nie? Naprawdę jestem zajarany, nie? No i to idzie serwer PvP i w ogóle, a myślałem, że wiecie, że to tam będzie różnie. Znaczy na pewno jeszcze czeka mnie nie jedna dyntka i w ogóle, ale no to o to chodzi, nie? O to chodzi. Ja tam się nie boję grać na serwerach PvP. I mówiliście, że w ogóle ten patent tutaj na Magic Wallet to nie działa, nie? Że to już chyba się zmienili to, nie? Zmienili to i już się chyba tak nie da, nie? To także trochę sadge moment, moi drodzy, no ale trudno. Słuchajcie, mam nadzieję, że krótki odcinek wam się podobał. Podsumowując, no na chwilę obecną jest tak, a nie inaczej. Wydaliśmy trochę coinów, też ostatnio wysłałem zaległe coiny, tutaj Bernie, Darchow i Emesari dostał. Emesari to chyba ten, którego zastrzeliłem niechcąco, albo odwrotnie, już nie pamiętam teraz. Ale tak czy siak, no jeden z tych ziomali oberwał. Klasycznie dwa kolejne niki, które podałem w komentarzach, dostaną po 25 tibia coinów za poprzedni odcinek. No i wy też piszcie komentarze, moi drodzy, bo będziecie mieli okazję zdobyć 25 tibia coinów. Po prostu, tak o, żeby wam umilić dzień. Dzięki wielkie, moi drodzy. No tutaj za dużo nie zrobiliśmy. Pokazałem wam początek z ostatniego streama po prostu. Za dużo nie zrobiliśmy, ale szykuję dla was po prostu kolejny odcinek, w którym już będziemy expić tym harem. Więc Hanna Barbera, jazda i lecymy. Przy okazji myślałem, żeby właśnie tym paladynem jakieś bossy dodatkowo do odcinka jeszcze, na przykład nawet z tym MS-em dogrywać, nie? Dajcie znać, co o tym sądzicie. A tymczasem wbijam na chwilę jeszcze na tego MS-a i żegnam się z wami. 60 level wbity. Pozdróweczki. Do zobaczyska. Elo.